Rozstrzygnięto 10. edycję konkursu Piękna Wieś Podkarpacka. W 2021 roku o tytuł najpiękniejszej ubiegało się 18 sołectw, w tym Krościenko Wyżne, Gnojnica Dolna, Trzcinica i Rogi. Ostatecznie zaszczytny tytuł trafił do Dębna w gminie Leżajsk, natomiast drugie miejsce zajęło Krościenko Wyżne.
Jest to na pewno swego rodzaju prestiż, docenienie naszych codziennych starań w pielęgnację naszego otoczenia, w dbałość mieszkańców o estetykę swoich terenów przydomowych, ale też wysiłków, jakie my jako samorząd wkładamy w rozwój naszej małej ojczyzny.
Krościenko Wyżne jest typową podmiejską miejscowością. Dużą popularnością wśród mieszkańców cieszy się Park Leśny Dębina. Jest także kościół z początku XX wieku, zabytkowy dąb Aleksander oraz odbudowany dwór. W miejscowości działają różnego rodzaju organizacje i stowarzyszenia.
Ochotnicze Straże Pożarne, Koła Gospodyń Wiejskich, obydwa w Krościenku Wyżnym i w Pustynach, Stowarzyszenie Kulturalne Dębina, Stowarzyszenie o pięknie brzmiącej nazwie APSIK z promocji sportu i rekreacji. Oferta jest dosyć bogata i tych grup nie brakuje. O, jeszcze orkiestra, Dęta i kapela.
W pierwszej dziesiątce znalazły się także Rogi w gminie Miejsce Piastowe oraz Trzcinica w gminie Jasło.
Miejscowość Trzcinica to przede wszystkim piękne zabytki, to walory architektury drewnianej, ale to także walory przyrodnicze, które zachęcają do tego, aby mieszkańcy, aby turyści mogli odpoczywać, pracować w warunkach szczególnie korzystnych.
Konkurs Piękna Wieś Podkarpacka jest jednym z głównych elementów podkarpackiego programu odnowy wsi na lata 2021-2025.